Hej, witam wszystkich bardzo gorąco, a dzisiaj test i recenzja krawatowego mikrofonu Boya BM1. Zapraszam do odcinka. W pudełeczku znajdziecie mikrofon, a do niego elegancki futerał, baterię, którą będziecie musieli włożyć oraz malutki pop filtr, który będzie niwelował szumy. Mikrofon jest kompatybilny z takimi urządzeniami jak smartfon, tablet, laptop czy kamera. Ok, myślę, że zaczniemy sobie od mikrofonu. Tutaj jest taka gumeczka, ja już ją sobie założyłem. Ona służy oczywiście do tego, że kiedy wychodzicie na dwór vlogować, to warto ją sobie założyć, a nawet jest to wskazane. Ona ma niwelować szum. Sam mikrofon jest wykonany w całości z plastiku, także no jakość materiału tutaj nie będzie jakoś powalać. Ok, załóżmy sobie to z powrotem. Wygląda on w ten sposób. Ok, jeśli chodzi tutaj o zasilanie, no to mamy tutaj zasilanie taką małą bateryjką. Ja już wam tutaj ją pokazuję. Ok, ją oczywiście trzeba włożyć przed włączeniem mikrofonu. Mamy też tutaj taki klips. On służy do tego po prostu, żebyśmy sobie go zaczepili o tył spodni, kiedy zaczynamy nagrywać. Głównie po to, żeby po prostu nam się ta część zasilania nie bujała, ponieważ może to przeszkadzać, a w ten sposób mamy to załatwione. Także to bardzo fajna sprawa. Coś, co mi się mega podoba, to kabel, ponieważ ma on ma on 5 metrów długości, to jest bardzo dużo. Ja akurat tak długo nie potrzebuję, bo ja mam mniejszy pokój i szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie, po co taki długi kabel. Ale na przykład ktoś, kto nagrywa jakieś inne filmy, no to ten kabel może 5-metrowy się bardzo przydać. Ok, przejdźmy sobie do naszego woreczka. Podoba mi się tutaj ten napis Boya. Jest on wykonany z takiego materiału, który przypomina troszeczkę gumę. To jest bardzo fajne, ponieważ kiedy gdzieś jedziecie z tym mikrofonem, to od razu sobie chowacie do tej torebeczki i bardzo elegancko to wygląda. Mam oczywiście instrukcję obsługi, której raczej nikt, podejrzewam, nie będzie czytał, ale zawsze warto sobie tutaj zajrzeć, chociażby jak włożyć bateryjkę, ponieważ z tym może być problem. Ok, no i tyle. Przejdźmy do próby dźwięku. Ok, no to przechodzimy do próby mikrofonu. Jestem oczywiście na dworze. W sumie to mogłem to nagrać rano, żeby było widno, ale szczerze mówiąc to bez znaczenia, no bo tu chodzi tylko o jakość dźwięku. Powiem wam, że przed chwilą padało i troszeczkę teraz wieje, ale ja akurat idę z wiatrem, także zaraz się odwrócę i zobaczycie, jak ten mikrofon będzie łapał szumy, kiedy się odwrócę. Ok, dobra, jeszcze chwilę tutaj się kawałek przejdźmy. Zobaczmy.
Dobra, odwracamy się. Idziemy pod wiatr. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Ja zrobię teraz jeszcze jeden myk. Zrobię teraz przejście i w programie Audacity nałożę tutaj redukcję szumów, żebyście mogli ocenić, czy jest jakaś różnica. Także robię przejście. Ok, i teraz macie po obróbce dźwięku. Nałożyłem redukcję szumów tylko. I możecie sobie ocenić, jak to słychać. Ja już wcześniej testowałem ten mikrofon i wiem, że będzie lepiej. Ja przynajmniej słyszę różnicę. No i tyle chyba, nie? Dobra, no to przechodzimy do następnego ujęcia i zobaczycie, jak ten mikrofon nagrywa w zamkniętym pomieszczeniu. Ok, także tak ten mikrofon nagrywa na czysto. Na czysto, co to znaczy? Po prostu podpiąłem mikrofon do smartfona i zacząłem nagrywać. Mała wskazówka ode mnie, jeżeli chcecie uzyskać najlepszą jakość dźwięku, to pamiętajcie, żeby podpiąć mikrofon pod mostkiem. Tak przynajmniej zauważyłem ze swoich obserwacji. Musimy pamiętać, że jest to mikrofon budżetowy, czyli żadnych rewelacji tutaj nie będzie. No niestety. Ale jeżeli chodzi o to, w tej cenie 50 zł naprawdę ciężko będzie znaleźć coś lepszego. Jeżeli chodzi o zbieranie szumów, jest dobrze, a powiedziałbym nawet, że bardzo dobrze. Zaraz zrobię małe przejście i pokażę Wam, jak wygląda, jak prezentuje się ten dźwięk po obróbce dźwięku w programie Audacity. Ok, także co zrobiłem? Nałożyłem redukcję szumów, pomimo tego, że jest dobrze, to zawsze może być lepiej. Nałożyłem kompresor oraz minimalnie ściszyłem całość nagrania, ponieważ uważam, że wysokie tony nagrane przez ten mikrofon są troszeczkę nienaturalne. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym mikrofonie i czy warto go kupić. Według mnie tak. Jeżeli materiał Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie spodobał, to dajcie łapkę w dół, ale mała prośba, napiszcie w komentarzu dlaczego. Wtedy będę wiedział, co mogę poprawić w swoich materiałach. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.